Jak dają za darmo, to grzech nie spróbować, zwłaszcza że Marvel Rivals cieszy się bardzo dużą popularnością i bardzo dobrze się przyjęła w Early Accessie. Jest troszeczkę później niż planowałem to nagrać, bo mamy dwunastego grudnia, kiedy to nagrywam, a gra wyszła w swojej pełnej odsłonie szóstego grudnia. To jest mój pierwszy kontakt nie tylko z tą grą, ale też z całym gatunkiem hero shooterów. Także zapraszam was na mój pierwszy meczyk z Marvel Rivals. No i jesteśmy w menu. Dobra, przejrzyjmy sobie najpierw bohaterów. Mamy Adama Warlocka, Czarną Panterę, Czarną Wdowę, Bruce'a Bannera, Kapitana Amerykę, Cloak i Dagger, Doctor Strange, Loki, Rekin Lądowy Jeff, to jest mój ulubiony, Iron Man, Iron Fist, Hela, Hawkeye, Groot, Magneto, Mantis, Moon Knight, Namor, Peni Parker, Storm, Star-Lord, Squirrel Girl, Spider-Man, Scarlet Witch, Shop Rocket, Psylocke, Punisher, Thor, Venom, Zimowy Żołnierz, Wolverine. Punisherem ostatnio nagrałem się za dużo. Polecam serię z Punishera. Zagramy sobie na start pierwszy w ogóle mój meczyk jakikolwiek. Większość lądowych rekinów to krwiożercze stwory z głębin, ale nie Jeff. Ten uroczy i psotny lądowy rekinek wnosi dawkę radości i uzdrowienia do każdej bitwy, jednak przy sprzyjających nurtach Jeff może zmienić się w żarłoczną bestię potrafiącą jednym kęsem połknąć całą armię wrogów. Mi by się przydał jakiś samouczek, słuchajcie, bo ja tak niespecjalnie jestem gotowy. Zmień bohatera. Teraz zagramy sobie jako rekin lądowy Jeff i to mi się podoba. Szybkie starcie. Znaleziono starcie. Szybko poszło. Chciałem wypróbować samouczek, ale <laughs> dobra, mój pierwszy mecz. Nie może być tak źle, nie? Nie mam pojęcia, jak się w to gra. Nawet nie wiem, jaka jest tutaj klawiszologia. Nie wiem nic. No to ja chcę być tym, Jeffem. Zaczynamy zabawę. Okej.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Okej. Tak się walczy. Strzela się wodą. Super.
Three, two, one.
Zaczynamy.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
When will these madmen learn that reality
Ojej, troszeczkę mnie ścina, ale trudno. Tam jest atak. To brniemy. Jak mogę biec?
Need some help.
O, tam mamy gnoja.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Capture the mission area! A nice deep freeze.
Trafili mnie.
O matko. Zginąłem. Pierwsza śmierć. Okej, wylądowałem. Co jest? Ale nie, mi nie idzie totalnie.
Point.
Okej, chyba przegrywamy. Nie idzie mi to za dobrze, słuchajcie. Brniemy dalej. Nie mam ani jednego killa jeszcze. Ale mojej drużynie ogólnie idzie całkiem, całkiem. Dobra, gdzie są nasi przeciwnicy? Tam.
Be your best self. Us against the world!
Schowaj się. O nie, zaraz mnie trafią. Padłem. O matko święta, ale mi fatalnie idzie. Ogłuszyli mnie, no. Idę za tobą, kolego.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
O, jest dogrywka, czyli nie idzie mi tak źle.
The foes have found us.
E, dobrze nam idzie. Mamy jakiś tam punkcik nawet. Ja się totalnie nie orientuję w, w grach multi.
I sorry is almost yours.
O, zabiłem kogoś! Haha! Słuchajcie. Jest moc.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Tam jest.
Nobody can stand up against a full-strength Scarlet Witch.
Udało nam się? Wodospady wojowników zajęto. Imperialny Instytut Naukowy. Super, skończyliśmy jeden cel. To mi się podoba.
Be your best self.
No to czekamy. Pod L dwa mamy jeden rodzaj ataku, pod R dwa mamy drugi. Szkoda, że tak wolno się postacie poruszają, ale okej.
Help saving the universe.
Tam będziemy atakować. Tym rekinkiem jest super grać.
Be strong together.
Looks like the mission area is yours to capture now. Capture the mission area!
Oj, otoczyli mnie, a szkoda, a całkiem dobrze, dobrze się tutaj czułem.
A nice deep freeze.
O, zabiłem go! Haha! Jestem w szoku, że mi się to udało.
An opportunity for combat.
Oj.
Control
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ale nawet udało mi się kogoś zabić, więc spoko. Co wy na to, żeby pograć w to na live'ie, co? To by miało chyba więcej sensu. Spróbujemy ich tutaj oflankować. Szybko, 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 bo ja się zgubiłem.
Thanks so much. Enemies perfect.
Udało się.
More than half of the mission area. Keep going. The perfect
You need me.
Nie jest źle.
Be strong together. I like the cold.
Trafiam go, no.
You're just a
Ha, zabiłem.
Us against the world.
Dobrze idzie.
I like the cold.
Seria pięciu nokautów. Udało się. Okej. Imperialny Instytut Naukowy zajęty. Nieźle.
Nie mam pojęcia, co się dzieje. To jest mój pierwszy mecz. Okej. Wbiliśmy poziom drugi. Jest super. Wygrałem starcia raz. Zadałem sześć tysięcy obrażeń. Przyjąłem mniej. Więcej jest niż przyjętych niż... Więcej jest zadanych niż przyjemnych. Super. Ile miałem killi na koncie? Nawet nie wiem. Tabela wyników. Proszę bardzo. jedenaście? Precyzja czterdzieści cztery procent. Ej, nie byłem najgorszy w naszej drużynie pod tym kątem. Super. To co, jeszcze jedna runda?
You'll need a top-notch team to win this one.
Dobra. Teraz chcę jako Star-Lord.
Gotta guard the galaxy. Might as well be me. Got something that needs to be blasted? You called the right guy.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Okej, to jest, to jest bohater, którego rozumiem ewidentnie. Tam jest celownik, tam strzelam.
You're yet to deliver what promised.
Jest dobrze.
And I shall, your unholiness.
Aha, i on przeładowuje od razu, więc spoko.
Two, one.
Coming right at ya!
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
A, dobrze.
Oh, did you see that?
What Loki has,
Mogę robić taki fajny unik.
I will complete.
Oh, I'm fine, don't mind me.
That's the stuff.
Dobrze.
Oh, thought you had me.
Saves me bullets.
Dobrze. Długo się utrzymuje przy życiu i to jest najważniejsze.
Oh, did you see that?
O matko, trafili mnie. Czekam. Dobrze.
That was close. Oh, did you see that?
O matko, troszeczkę mnie laguje. No nie, Scarlet Witch. Ajajaj, zabiła mnie. No nic. Wracamy.
Can't keep me down for long. Oh, thought you had me.
Tu.
Oh, did you see that?
Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Unik.
Kurde. Dałem się zabić, głupio. Hela mnie załatwiła. Tak jest! Zabiłem go, kogoś. Ożeż, Scarlet Witch. Dobrze. Dobrze, dwa z rzędu. Dobrze.
Enemies on approach.
Wow. Udało mi się przeżyć czyjś atak. To już jest coś. Drugi mecz idzie lepiej niż pierwszy. Przynajmniej dla mnie.
Oh, sweet moves, right? Eight elements, jerks!
Oh, I'm fine, don't mind me.
O, tam jest Venom. Chyba się wbiłem za bardzo do ich bazy, co? No dobra, trudno. Kurde, zło, zła to jest umiejętność. Pomyliłem przyciski, no.
Bombs away! Your powers are mine! Our foes draw near.
Oj, zostałem załatwiony przez Scarlet Witch znowu? Ale przynajmniej mam dwa kile, nie? To już coś. To już coś.
Only sixty seconds left.
Kurde! Orzesz ty. Cyclo się na mnie uwziął. No trudno.
Bring on the chaos.
The final ten seconds.
Kurde bela. dziesięć sekund. Jeszcze kogoś rozwalę. Dogrywka. Jest moc. Kurde! Zginąłem?
You can't expect to win them all.
Oj, szkoda. A już tak bliziutko miałem. Ten, co się na mnie uwziął, to był M V P, ale nieźle. Star-Lord y, bardziej mi się podoba. Zadałem ileś tam więcej obrażeń. Przyjąłem mniej, więc elegancko. Jeszcze jedno starcie na dzisiaj i mogę umierać. Tokio dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Koniunkcja. Nie mam pojęcia, na czym polega koniunkcja, ale będę się na pewno dobrze bawił.
The right heroes could make all the difference.
Dalej chcę być Star-Lordem, ale ja potwierdzam. Halo? Dobra, będę Iron Manem. No dobra, to idziemy. Okej, tak strzelamy. Nie mam pojęcia, na czym to polega. O matko. Co jest? Jak oni mnie tak zaszli? Źle się ten mecz ułożył. To jest strumień, dobra. Ale on wolno lata, to w ogóle nie jest satysfakcjonujące jak on. No, załatwiłem cię. Druga seria.
Better stop that vehicle!
Ale przynajmniej coś rozwaliłem. Bardzo mi się Iron Man nie podoba. Źle mi się nim gra. No, prawie się udało. Mam asystę. Jeszcze raz.
Now my favorite kind of
No, kurde, ale mocarna jest ta Hela. No. Co jest? Dlaczego on w ogóle nie może robić uników? Star-Lord był lepszy.
aura.
Co tu się dzieje w ogóle? Przygwoździli nas.
Well, you can't expect to win them all.
I przegraliśmy. Dobra, to nie było najfajniejsze, ale przynajmniej wbiłem poziom trzeci. To jest coś. Dobra, kończę. Odblokowano jakieś nowe osiągnięcie. Świadek naoczny. Wizerunek publiczny. O co chodzi? Gdzie mamy te trofea? Nokautów mam osiemnaście? Naprawdę? Eee, to nie jest tak źle, jak myślałem, że mam. Będziemy celować w więcej. To były moje pierwsze trzy mecze w Marvel Rivals. Jeśli chcecie zobaczyć moje dalsze zmagania, to obserwujcie, subskrybujcie ten kanał i zapraszam na wszystkie moje social media i do innych serii. Dajcie znać, co sądzicie o kontynuowaniu zmagań w Marvel Rivals. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.